Zarządzanie sobą samym w czasie. Iwona Kubis. Krótki, efektywny, siódemkowy kurs dla niemających czasu. Czyta Marcin Ryk. Odcinek pierwszy. Iwona Kubis to doradca zawodowy i osobisty, trener, konsultant. Doświadczenie w zakresie szkoleń to ponad dziesięć lat i tysiąc dni szkoleń dla przedstawicieli handlowych, menedżerów, agentów w branży produktów finansowych, marketingu wielopoziomowym i sektorze produktów szybko rotujących. Kilka słów wstępu. Witam, droga czytelniczko, drogi czytelniku. Cieszę się, że jesteś na tych stronach, bo to oznacza, że przywiodła cię tu albo ciekawość, albo potrzeba zmiany, a być może jesteś tu z obu powodów. Zanim zaczniemy naszą podróż w czasie, warto parę kwestii podkreślić. Czym jest czas? Fizycy sądzą, że czas jedno z podstawowych pojęć filozoficznych. Wielkość fizyczna określająca kolejność zdarzeń oraz odstępy czasowe między zdarzeniami. Czas może być rozumiany jako chwila, punkt czasowy, odcinek czasu, trwanie, zbiór wszystkich punktów i okresów czasowych. Geograf powie strefa czasowa to wytyczony obszar powierzchni Ziemi o szerokości piętnastu stopni długości geograficznej, rozciągający się południkowo między biegunami, w którym urzędowo obowiązuje jednakowy czas, czas strefowy. Jest on czasem słonecznym średnim środkowego południka tej strefy, który różni się o całkowitą liczbę godzin od czasu uniwersalnego. Językoznawca zaś doda czas. Jest to kategoria językowa określająca w czasie czynność, zjawisko lub stan, o których mowa w zdaniu. W języku polskim występują trzy czasy: przeszły, teraźniejszy i przyszły. W dawnej polszczyźnie istniał też czas zaprzeszły. A antropolog wspomni, iż czas jest miernikiem trwania, jest w antropologii jedną z kluczowych wartości tożsamości kulturowej, kształtujących życie jednostki zbiorowości, do której ta przynależy oraz ich stosunek do świata. Czas jest tajemnicą i skomplikowaną substancją. Od stuleci ludzkość podejmuje różne działania z czasem związane. Chce go zatrzymać, rozciągnąć, przyspieszyć, oszukać, mieć więcej, skrócić. Człowiek zastanawia się, dlaczego czas z jednym obchodzi się łaskawie, a innych pogania. Ułożyliśmy wiele sentencji, które jako utrwalone schematy zachowań towarzyszą nam w życiu i wcale nie zawsze pomagają.
Sam, sama zapewne je znasz i czasami powtarzasz. Czas to pieniądz. Nie traćmy czasu. Szkoda czasu i atłasu. Czas na nas. Szanujmy swój czas, panowie. To dobry czas. Być we właściwym miejscu, we właściwym czasie. Czasem podchodzimy też do czasu humorystycznie i filozoficznie. Cierpliwości. Trawa z czasem zamienia się w mleko. Nasze czasy można sprowadzić do prostej formuły. Podróże kosmiczne plus seks. Klepsydry piaskowe są dokładniejsze, ale te rozlepiane na murach są też rodzajem zegara. Żyjemy w wielkich czasach, lecz czasu mamy coraz mniej. Wiesław Brudziński. Nie ma zbyt wiele czasu, by być szczęśliwym. Dni przemijają szybko. Życie jest krótkie. W księdze naszej przeszłości wpisujemy marzenia, a jakaś niewidzialna ręka nam je przekreśla. Nie mamy wtedy żadnego wyboru. Jeżeli nie jesteśmy szczęśliwi dziś, jak potrafimy być nimi jutro? Wykorzystaj ten dzień dzisiejszy, obiema rękoma obejmij go. Przyjmij ochoczo, co niesie ze sobą. Światło, powietrze i życie, jego uśmiech, płacz i cały cud tego świata. Wyjdź mu naprzeciw. Phil Bosman. Jaka to oszczędność czasu zakochać się od pierwszego wejrzenia. Julian Tuwim. Znane są tysiące sposobów zabijania czasu, ale nikt nie wie, jak go wskrzesić. Albert Einstein. Czas robi swoje, a ty, człowieku? Stanisław Jerzy Lec. Lepiej być o trzy godziny za wcześnie, niż o minutę za późno. William Shakespeare. Życie byłoby nieskończenie szczęśliwe, gdybyśmy mogli rozpocząć je w wieku lat osiemdziesięciu i stopniowo zbliżać się do osiemnastu. Mark Twain.